Dzięki temu filmowi staniesz się bardzo bogatą osobą. Przedstawię Państwu 30 najważniejszych informacji, które stoicy zastosowali w swoim życiu. Zaakceptuj rzeczy, na które nie masz wpływu i skup się na tym, co możesz zmienić. Bądź obiektywny, aby odróżnić dobro od zła. Udoskonalaj się każdego dnia, aby zachować wewnętrzny spokój i pogodę ducha. Miej kontrolę nad swoimi reakcjami, a nie nad zachowaniem innych. Postrzegaj porażki jako okazję do nauki i staraj się działać lepiej. Staraj się, aby twoje potrzeby i pragnienia były jak najprostsze. Nie możesz kontrolować rezultatów swoich właściwych działań. Możesz podejmować jedynie właściwe działania. Zwiększ wewnętrzny spokój, zmieniając swoje negatywne myśli. Bądź tolerancyjny wobec innych i staraj się ich zrozumieć. Zawsze kieruj swoje myśli i działania tak, aby były cnotliwe. Zmiany są nieuniknione, więc naucz się dostosowywać do zmian. Możesz napotkać niepożądane konsekwencje, ale zaakceptuj je i pracuj nad poprawą. Zamiast martwić się o przyszłość, ciesz się chwilą i skup się na dniu dzisiejszym. Nie porównuj się z innymi ludźmi. Konkuruj tylko własnym potencjałem. Bądź ze sobą szczery i pozostań wierny swoim wartościom. Dokonuj ostrożnych wyborów, aby zmniejszyć wpływ, jaki inni mają na ciebie. W obliczu trudności zachowaj spokój i staraj się podejmować logiczne decyzje. Bądź otwarty na krytykę ze strony innych i bądź gotowy uczyć się od nich. Pielęgnuj wdzięczność i uznanie w swoim codziennym życiu. Unikaj uzależnień i kontroluj siebie. Bądź realistą przy ustalaniu swoich celów i skup się na osiągalnych celach. Zamiast mierzyć wartość, jaką dają ci inni, odkryj swoją własną wewnętrzną wartość. Naucz się wczuwać i rozumieć emocje innych. Bądź odporny na negatywność i skup się na pozytywnym myśleniu. Nie liczy się to, jak inni cię widzą, ale to, jak ty siebie postrzegasz. Stwórz możliwości pomagania i wspierania innych. Bądź cierpliwy i wierz, że wszystko wydarzy się w swoim czasie. Zamiast skupiać się na rzeczach w swoim życiu, na które nie masz wpływu, skup się na rzeczach, na które masz wpływ. Ciesz się tym, co robisz i rób to z pasją. Staraj się znaleźć równowagę w swoim życiu i unikać skrajności. Przypomnij sobie, co usłyszałeś. Jeśli zastosujesz w swoim życiu to, co mówię, odniesiesz wielki sukces. Opowiem wam historię człowieka, który odniósł w swoim życiu wielki sukces. Jonathan napotkał wiele przeszkód w swojej przygodzie z przedsiębiorczością, którą rozpoczął w młodym wieku. Po ukończeniu studiów postanowił założyć firmę związaną ze swoją pasją – technologią. Jednak nie wszystko poszło po jego myśli i na początku przeżył wielkie rozczarowanie. Mimo że wielokrotnie spotykał się z porażkami, nie poddawał się, a każda porażka motywowała go jeszcze bardziej.
Jonathan próbował różnych strategii rozwoju swojej firmy, ale nie udało mu się osiągnąć oczekiwanego sukcesu. Podczas tego procesu napotkał wiele trudności i czasami popadał w rozpacz. Jednak po każdym upadku podnosił się silniejszy i nigdy nie tracił determinacji w dążeniu do celu. Pewnego dnia niespodziewanie natknął się na okazję, która uratowała jego firmę. Wykorzystał szansę na opracowanie innowacyjnego produktu i dzięki temu produktowi odniósł ogromny sukces rynkowy. Jonathan po raz kolejny dostrzegł znaczenie determinacji w pracy i dążeniu do swoich celów bez poddawania się. Teraz Jonathan stał się szanowanym nazwiskiem w świecie biznesu i inspiracją dla wielu młodych przedsiębiorców. Jego historia pokazuje, jak ważne jest pokonywanie trudności na drodze do sukcesu i walka bez poddawania się. Jonathan nigdy nie stracił determinacji i motywacji na trudnej drodze do realizacji swojego marzenia. A to był jeden z najważniejszych czynników, który doprowadził go do sukcesu. Czy ta historia cię zmotywowała? Teraz opowiem wam, jak żyli stoicy. Dlaczego więc uważasz, że ludzie powinni odnosić sukcesy? Czy kiedykolwiek o tym myślałeś? Teraz powiem ci, dlaczego powinieneś odnieść sukces. Może nam się wydawać, że aby odnieść sukces, trzeba osiągnąć określony cel. Jednak bycie geniuszem często wymaga rzadkiego i szczególnego talentu. Bycie geniuszem oznacza osiągnięcie niezwykłego sukcesu w danej dziedzinie i często wymaga kreatywności, inteligencji i niezwykłej dyscypliny pracy. Jednak ogólnie rzecz biorąc, istnieje kilka ważnych czynników zapewniających sukces. Wyznaczanie celów. Aby odnieść sukces, ważne jest, aby najpierw wyznaczyć jasny cel. Cel ten może być osobisty, zawodowy lub akademicki. Wytrwałość i determinacja. Aby osiągnąć cel, konieczna jest determinacja i determinacja. Ludzie sukcesu zazwyczaj nie poddają się w obliczu przeszkód i wkładają wysiłek niezbędny do osiągnięcia swoich celów. Pewność siebie. Ludzie sukcesu na ogół mają pewność siebie i wierzą w swoje umiejętności. To ich bardziej motywuje i ułatwia osiągnięcie celów. Ciągłe uczenie się i rozwój. Ludzie sukcesu są na ogół otwarci na ciągłe uczenie się i doskonalenie. Dzięki temu mogą być konkurencyjni i innowacyjni. Dobre umiejętności komunikacyjne. Dobre umiejętności komunikacyjne są ważnym czynnikiem sukcesu. Dobra komunikacja umożliwia skuteczną komunikację i współpracę z innymi. Umiejętność rozwiązywania problemów. Ludzie sukcesu na ogół mają dobrą zdolność rozwiązywania problemów. Potrafią znaleźć kreatywne rozwiązania, aby pokonać stojące przed nimi wyzwania.
Nie każdy musi podążać tą samą ścieżką, aby odnieść sukces. Każdy człowiek ma inne zdolności, cele i wartości. Jednak ogólnie można powiedzieć, że ludzie sukcesu mają cechy wymienione powyżej. Stoików można uważać za ludzi, którzy żyją, włączając zasady filozoficzne do swojego codziennego życia. Ten sposób myślenia opiera się na podstawowych naukach stoicyzmu i zaleca, aby ludzie skupiali się na wewnętrznym spokoju, cnocie i prawych działaniach. Osoba żyjąca jako stoicki filozof będzie zdeterminowana, aby każdego dnia robić postępy w kierunku samodoskonalenia i cnót. Gdy tylko taka osoba obudzi się każdego ranka, będzie przygotowana na sprostanie wyzwaniom dnia i wykorzystanie okazji do nauki. Stoicki filozof nauczy się akceptować zmienność życia i dostosowywać się do niej. Stoicki filozof nauczy się kontrolować swoje emocje i myśleć logicznie. Osoba ta podejmie wysiłek, aby poradzić sobie z negatywnymi myślami i będzie starała się zachować pozytywne nastawienie w każdej sytuacji. Stoicy zwracają uwagę na wpływ czynników zewnętrznych i starają się minimalizować te skutki. Jednocześnie stoicki filozof nauczy się być tolerancyjnym i empatycznym wobec innych ludzi. Osoba ta będzie starała się zrozumieć punkt widzenia innych i zadba o nawiązanie z nimi zdrowych relacji. Stoicy nauczyli się cierpliwości i spokoju w obliczu zachowań innych ludzi, na które nie mają wpływu. W rezultacie filozof stoik to ktoś, kto poprawił się w radzeniu sobie z wyzwaniami życia i utrzymywaniu wewnętrznego spokoju. Osoba ta przeżywa każdą chwilę świadomie i w miarę postępów na ścieżce cnót wywiera pozytywny wpływ na swoje otoczenie. Stoicy wyróżniają się nie tylko swoimi filozoficznymi przemyśleniami, ale także determinacją do włączenia tych myśli do swojego codziennego życia. Odwaga, którą zastosujesz w swoim życiu, tylko zapewni ci sukces. Wszystko, co powiedzą stoicy, uczyni nas ludźmi sukcesu. Wszystko, co słyszysz, to idee filozoficzne. Dotarliśmy do końca tego filmu. Mam nadzieję, że ten film wiele Cię nauczył. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, aby mnie wesprzeć. Jeśli spodobał Ci się mój film i udostępnisz go swoim znajomym, będziesz dla mnie ogromnym wsparciem.